Leszek Szczurek. Szczęście. Otulona w czułość poranka, zaplątana w babie lato, wpatrzona w sen utkany ze świtu. Dziś szczęście jest w twoim uśmiechu, gdy słychać szepty i zaklęcia. Tyle wzruszeń jest już za nami i jeszcze pachną łąk pejzażem. Wiatr oddech wstrzymał, a wysnute z wyobraźni wspomnienia unoszą się echem. Ty, trzymając kwiaty polne, pachnące miłością, szepnęłaś: dziś czas zegary wstrzymał. Czytał Bogdan Dmowski.